W Sandomierzu upamiętniono 81. rocznicę wybuchu II wojny światowej. Po uroczystej mszy świętej przemaszerowano na cmentarz katedralny, by podziękować bohaterom za ich wkład w obronę ojczyzny. W ulewnym deszczu pomodlono się i złożono wiązanki kwiatów. Największy w dziejach świata konflikt zbrojny rozpoczął się 1 września 1939 roku i zakończył się dopiero 2 września 1945 roku. Mimo że w Europie działania wojenne były nieco krótsze, to zniszczenia i tak były ogromne. W tym czasie pod bronią na całym świecie było ponad 100 milionów ludzi. A wydarzenia i skutki, jakie przyniosła ze sobą II wojna światowa, na wiele lat zmieniły świat.
Jesteśmy tu także, by jednogłośnie deklarować, że wojna i wszelkie przejawy agresji oraz próby zniewolenia drugiego człowieka uważamy za niedopuszczalne. Historia II wojny światowej to fragment historii, który jest nam szczególnie dobrze znany. Pojawienie się sił roszczących sobie prawo do bycia ponad innymi, wyklarowanie idei hitleryzmu, sowietyzmu oraz szowinizmu doprowadziła do tego, że człowiek stał się człowiekowi wilkiem.
Dwa symbole odzwierciedlające to, co miało nastąpić podczas tej ogromnej hekatomby. Obrona Westerplatte, gdzie garnizon polski przez 7 dni odpierał kilkukrotnie czy kilkunastokrotnie większe siły niemieckie. I miasto Wieluń, które rankiem zostało zbombardowane przez niemieckie lotnictwo.
Sandomierskie środowiska wspominały także lokalnych bohaterów, gromadząc się przy pomniku II Pułku Piechoty Legionów Armii Krajowej i IV Pułku Saperów. O odpowiednią oprawę zadbała Sandomierska Orkiestra Dęta oraz Sandomierski Ośrodek Kawaleryjski. Obchody każdego roku przypominają, jak wiele zła niesie ze sobą każda wojna.
Kuriozalna sytuacja, gdy zapędy niszczycielskie jednego człowieka stają się głosem tłumu, prowadzą nieuchronnie do katastrofy, której ofiarami stają się miliony niewinnych istnień. W tym szczególnym Dniu Pamięci Narodowej warto podkreślić, że wojna nie angażuje tylko walczących. Giną przede wszystkim cywile. Ludzie oderwani brutalnie od normalnego, codziennego życia stają się celem ataków wroga. Po stronie niewinnych stawali ochotnicy, żołnierze, których umiejętności bojowe i wiek często pozostawiały wiele do życzenia. Miłość do ojczyzny prowadziła ich na dalekie fronty walki.
Niemcom i Hitlerowi nie chodziło tylko o pokonanie przeciwnika, ale o zniszczenie jego sił wojskowych, ale i żywotnych sił narodu polskiego. Podjęliśmy 1 września walkę w osamotnieniu. Mając sojusze z potężnymi mocarstwami, z Francją, z Wielką Brytanią, mieliśmy nadzieję, że będziemy musieli tylko wytrzymać dwa pierwsze tygodnie wojny września, a potem z całą siłą te potęgi ruszą, by udzielić nam pomocy. Tak się nie stało.
Polacy najpierw musieli się zmagać z atakiem hitlerowskich Niemiec, a następnie od 17 września 1939 roku także z atakiem Sowietów. Ofiara krwi naszych przodków była szokująca także dlatego, że była bardzo duża dysproporcja w uzbrojeniu. Mimo militarnej klęski działania rodaków są wspominane z dumą. Żołnierze i cywile woleli walczyć, nie mając szans na wygraną i zginąć na polu walki, niż poddać się okupantom.
Była to straszliwa wojna, w której ostatecznie wzięło udział prawie 2 miliardy ludności świata, 65 państw. 60 milionów poniosło śmierć. Z tego polska ofiara była ogromna, bo prawie 10%, 6 milionów, w tym 3 miliony polskich Żydów. My wojnę obronną w 1939 roku przegraliśmy, ale ostatecznie znaleźliśmy się w tej zwycięskiej koalicji. Co prawda nie przyniosła ona niepodległości. Ta niepodległość rodziła się i walczyliśmy prawie przez pół wieku.
Każde miejsce na krwawej mapie wojennej naszego państwa ma swoich bohaterów. Przez cały ten czas setki tysięcy naszych rodaków walczyło na lądzie, morzu i w powietrzu wspólnie z innymi armami aliantów o jeden cel – odbudowę swojego suwerennego kraju w wolnej, demokratycznej Europie. W ostatniej fazie najstraszliwszej z wojen w jednostkach regularnych wszystkich państw alianckich walczyło łącznie około 600 tysięcy Polaków oraz kilkaset tysięcy w armii podziemnej w kraju.
Wrzesień 1939 roku oznaczał dla Polaków utratę państwowości, którą odzyskali zaledwie dwie dekady wcześniej. Poświęcenie Polaków przyniosło owoce dopiero wtedy, gdy zaczęła się tworzyć Solidarność, a Związek Radziecki zaczął się chylić ku upadkowi. To najlepiej pokazuje, jak wielkim i niedocenianym darem jest wolność.
W imię tej odwagi Polski walczącej, która przed 81 laty zmobilizowała swoje nieliczne siły w stosunku do przeważających sił wroga, Naszym obowiązkiem jest czczenie pamięci bohaterów walczących w imię naszej dzisiejszej wolności. Przechowujmy zatem w naszych sercach część należną naszym przodkom i przekazujmy ją młodym pokoleniom. Oni niebawem jedynie tylko z książek i z naszych wtórnych już relacji będą dowiadywać się o tym, jak straszne żniwo niesie ze sobą wojna.
Jesteśmy teraz też w sytuacji, wydawałoby się, bardzo bezpiecznej, bo jesteśmy członkiem potężnego sojuszu, potężnego paktu NATO. Ale my musimy również liczyć na własną armię, bo nawet jeśli dojdzie do zagrożenia, to musimy pierwsze dni wytrzymać. Stąd ogromna troska naszego rządu, naszego państwa o nasze wojsko, o nasze bezpieczeństwo. Dlatego ceńmy ten pokój, ale przygotowujmy się też do wojny, bo wojna może przyjść w każdej chwili.